18 września 1944, okolice Straszchow, Austria. Niemcy przenieśli majora Ingrama z brytyjskiego Kafu, zanim zdążyliśmy uwolnić go z zameczku. Kapitan Price mówi, że podsłuchał strażników. Jeńca przeniesiono do pobliskiego obozu. Price wskazał nam obóz, ale kapitan Foley nalegał, by został z tyłu podczas akcji. Nasz plan jest prosty. Wpadamy przez bramę, zabieramy majora i spadamy stamtąd. Foley twierdzi, że uda nam się, jeśli nie spędzimy w obozie więcej niż 10 minut. Inaczej Niemcy zamkną cały teren i będą nas szukać. Dobra, zobaczymy.
Okay, Martin, we're about ready to ram the gate. Less than 10 minutes from your first shot to pull this off. Take any longer, they'll be sending someone to rescue us. You take out the front guards, concentrating on the machine gun nests. Once the gate is down, get in there and find the Major.
Mamy snajpereczkę, to mi się podoba.
Then rendezvous back to the truck.
Ale czy dałby radę to przejść na cicho? Chyba nie. Bo tutaj wszędzie te pola minowe są rozstawione. Achtung! O! O! Aha, i mamy dosłownie 10 minut na to, dobra. Też całkiem ciekawe, fajne. Którędy mamy wejść? A, tędy, dobra.
All right, now go get the Major!
Dobra, jeszcze raz to musimy zrobić. Dobra.
Okay, Martin, we're about ready to ram the gate.
Rozumiem.
Less than 10 minutes from your first shot to pull this off.
Raz, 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 raz. Tego się nie da skanować, dobra. No jedźcie, jedźcie, bo czas cenny ucieka. Ja kurde... Kurde. Specjalnie tak zrobię, żebyście wcześniej przyjechali, tutaj to rozwalili, no. Dobra.
All right, now go get the Major! I'll stay here and secure the truck!
Dobra. No normalnie. Ajajajajaj. Jak ja bym chciał mieć opcję klikania F5, nie?
We're about ready to ram the gate with less than 10 minutes from your first shot to pull this off.
Quick save, ale to by była bajka.
Take any longer, they'll be sending someone to rescue us. Take out the front guards, concentrating on the machine gun nests. Once the gate is down, get in there and find the major. Then rendezvous back at the truck.
Tyle? Tak. No, pokażcie się. Raz, dwa, trzy. Okej. Kurde! No bo ty pomóżcie mi cokolwiek, no. Jesteście tutaj, to już strzelcie do czegokolwiek, no. Zastanawiam się, jak to rozegrać. Czy ja oczyścić tą bazę mam? Nie no, muszę oczyścić, żeby przebrnąć jakokolwiek gdzie. Dobra, let's go. Chodźmy tędy, chłopaki. Dobra. Gierka zapisana, można szaleć. <laughs> Dobra. Powiem szczerze, myślałem, że ten weteran mnie bardziej wykończy, ale coraz bardziej mi się jakoś tak podoba, że naprawdę muszę się uczyć na swoich błędach, nie? Denerwuje mnie to, że jedna kulka i mnie nie ma, ale mimo wszystko... No mimo wszystko, nie wiem. Daje mi trochę to dobrych emocji, jak już coś przejdę, no.
Dobra, idziemy, bo... Kurde. Nie mówcie, że mamy zapis tam. Ta. Ale bardzo mi się to nie podoba, że oni mają priorytet strzelania we mnie, nie? I też to, że się nie da przeskanować, jest trochę niefajne, no ale dobra. Gra ma 21 lat, wybaczmy jej to. O, i gra zapisana. Naprawdę nie mam pojęcia, od czego zależy, kiedy to zapisuję. Naprawdę, no. Jest to tak dziwne. Dobra, dobrze, że mamy save'a. Ta snajperka na daleko jest fajna, ale tak na blisko to ma bardzo słabego fowa. Ta snajpa. No umrzyj, chłopie. Okej. Gra zapisana. A co jeżeli ja nie zrobię tego w ciągu 10 minut? Cała misja zacznie się od nowa? Chyba tak. Nie chciałbym tego.
Yanks. Now there's a spot.
Dobra. O, normalnie otwiera sobie kratę.
Time for handshakes and hellos.
Żadnych kłódek, niczego. Wicior. Poważne więzienie. A, i chciałem shifta przytrzymać, żeby wstrzymać powietrze. Ale shift tutaj to jest bicie wręcz.
Dobra. 6 minut zostało nam, czyli mamy... O! Gin! O, to mój był, dobry. Już myślałem, że wpuścili tutaj chłopa. Achtung, chłop jest. Nie, no. <laughs> Boże, 6 chłopa ze mną chodzi i oni są tacy bezużyteczni, nie? Nic nie robią, nic. Jeszcze... A. Jedyne co robią, to wchodzą w lufę, nie? To jest to, co robią najlepiej.
Yanks! Now there's a spot of luck.
A, dobra, miał klucze.
Come to collect me, have you? Lead on, lads.
To zwracam honor.
No time for handshakes and hellos.
Co je... Zapomniałem, że to nie ma znaczników granatów, jak są blisko. Dobra, zabijcie mnie, bo ja mam już za mało HP, żeby to robić. HP w bardzo kiepski sposób stracone. Dobra. No, dacie radę coś tutaj, chłopaki, robić. I on tutaj go zabija. Dusi go, dobrze.
Yanks!
O to chodzi.
There's a spot of luck. Come to collect me, have you?
O, i gra zapisana, nie? O co chodzi z tą gierką? Że te zapisy są tak nieregularne. W sensie na rękę jest mi ten zapis, ale mimo wszystko. O, i znowu gra zapisana, nie? W tak krótkim czasie.
Mogłoby tak robić zapisy, ale czemu to nie jest oskryptowane, kiedy robi? Chyba że jest oskryptowane w jakiś dziwny, skomplikowany sposób, którego ja nie rozumiem. Może to już częściej zapisuję w momencie, kiedy giniesz często? Nie mam pojęcia. Dobra. Zaraz, zostało 6 minut. Chodźmy, panowie. Musimy stąd wyjść. A ja jestem na kulkę. W ogóle fajne jest to, że jak na grę, która ma 21 lat, to oni faktycznie jak mają mało HP, to kuleją i tak dalej. To zawsze było fajne w Call of Duty. To jest pierdółka, jakiś detal, ale trzeba docenić to ze względu na to, ile ta gra ma lat, nie? Kiedyś dbało się takie detale, troszeczkę pracy wymagała. O, dawajcie mi zapis gry. Bardzo proszę. Bo musimy stąd wyjść. Oj, coś czuję, że tutaj lepiej jak wezmę sobie Thompsona. Oa, mam cię. Dawaj, Ingram, lecimy z tematem. Dobra. Tutaj snajpereczka może być dobrym rozwiązaniem. Dobra. Ohoho. Dobrze. Lecimy. 4 minuty przed czasem.
Good show, Captain. To you and your boys. Well done. Well done.
Prawdziwą wartość pokoju znasz tylko wtedy, gdy widziałeś wojnę. Kosowar.